Siema, jestem Jarek i dzisiaj nauczę Was rotora. To jest pierwszy poradnik, w którym będę Was uczył jakiegoś triku na flacie, ponieważ też chcę Wam pokazać, że się da uczyć czegoś na flacie i nie do wszystkiego są potrzebne rampy. Jest też taka kwestia, że nie każdy posiada skatepark i niektórzy muszą uczyć się trików na flacie, dlatego ten poradnik jest kierowany do Was. W dzisiejszym odcinku dam Wam cenne porady do tego, jak skleić swojego pierwszego rotora na flacie. To, że powiedziałem, że nauczę Was tego triku na flacie, nie oznacza, że nie możecie go robić z banku lub z quarteru. Jest to trik uniwersalny, tak samo ten poradnik jest uniwersalny i możecie uczyć się tego triku z banku, z quartera, jak Wam wygodniej, ale ja chcę pokazać, że się da zrobić go z flatu. Więc zacznijmy od tego, co to jest w ogóle rotor. Rotor to trik, który opiera się na rotacji whipa i bara jednocześnie. Jeżeli nauczyliście się bara w odpowiednią stronę, ten trik powinien się kręcić jakby w dwie różne strony i bardzo widać to wyraźnie. Jeżeli nauczycie się za to bara w opo stronę, czyli tak jak nie powinniście, będziecie po prostu wykonywali full whipa, ale to trik, który będę uczył Was w następnym poradniku. Ja polecam zacząć katowanie oczywiście od ćwiczenia sobie kręcenia tego triku na flacie i taka jedna wskazówka co do samego kręcenia tego triku. Zacznijcie kręcić barspina już na samym początku, nie w połowie triku ani pod koniec, ponieważ im szybciej złapiecie barspina, tym łatwiej będzie Wam wykonać ten trik. To byłby już koniec poradnika dotyczącego rotora. Jeżeli macie jakieś pytania, zadawajcie w komentarzach, na pewno na nie odpowiem. W następnym odcinku nauczę Was siostry rotora, czyli full whipa.